Cześć, tu Raav i witam was w Borderlands 2. Jest ze mną Pitch.
I krzesło mi skrzypi, pi, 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 pi. Siema.
Pitch się chyba za bardzo cieszy z gry.
<laughs>
No i mamy minutę 40.
No pewnie, że się cieszę. I nie dam ci dojść do słowa, jestem zajebisty, mam Zero i będziemy nagrywać Borderlands po raz kurwa 50, bo mi ciągle wyłączali prąd i w ogóle ciągle coś się jebało, ciągle coś się srało i mam już to w dupie, mam nadzieję, że tym razem to nagramy. Cześć Raav.
Siema, siema. Ja tutaj już jak pro wybiorę sobie skina odpowiedniego, bo już wcześniej go wybraliśmy, więc wiem wszystko, tylko wam szybko jeszcze pokażę. Ale wybieramy oczywiście Pandoran Legend, chyba to są skiny, które dostaliśmy za to, że posiadaliśmy pierwszą wersję gry, w sensie jedynkę.
Tak jest. I ja sobie tam piszę Pitch Black.
Jeżeli...
Jesteś gotowy? Gotowy, okej, zaczynamy. 5, 4, 3, 2, 1 i wchodzimy do nowej, zajebistej, odświeżonej Pandory.
Gotowy, gotowy. No i bardzo zajebistej, naprawdę. Ale to zobaczycie za chwilkę.
Moi kochani, pamiętajcie, że również jeżeli podoba wam się ta seria, podoba wam się ten filmik, podoba wam się nasze granie, zapraszamy do komentowania, oceniania i subskrybowania obydwu kanałów, dlatego że chcielibyśmy dotrzeć do jak najszerszego grona odbiorców, ale na pierwszym miejscu oczywiście do was.
Żeby wszyscy wiedzieli, jak zajebiści jesteśmy.
Już nie bądź taki skromny. Raav, przedstaw nam sytuację, jak wyglądało rozpoczęcie gry, którego widzowie nie widzą.
No właśnie, bo generalnie jak widzicie gra jest po angielsku, niestety nie spolszczono jej. No ale to nie będzie duży problem, będziemy wam mówić, wszystkie ważne informacje będziemy wam tłumaczyć. Sytuacja wyglądała tak, że jest pan Handsome Jack, który zwołuje wszystkich Vault Hunterów, którzy tam poszukują tych krypt i mówi im, że pomoże im szukać tych krypt, ale potem okazuje się, że tak naprawdę to jest pułapka i on tych Vault Hunterów wszystkich zabija. Tak miało być też z nami. Chciał zabić nas, zostawił na nas pułapkę, bombę w zasadzie, no ale okazało się, że ja i Pitch przeżyliśmy i to było na pewno mu nie na rękę.
Okej, Raav, dwie sprawy. <clears throat> Na razie nie idź do przodu. New golden key available. You have two golden keys now available for use. To use a golden key, visit a mysterious loot chest in Sanctuary. The higher you level, the better the loot.
No właśnie, to jest ten klucz, o którym pewnie może słyszeliście. Klucz, który dostajemy za pre-order i ten klucz możemy użyć w Sanktuarium. Sanktuarium to jest jakaś tam lokacja w grze, do której dotrzemy za 2 godziny mniej więcej gry, tak mi się wydaje. Skrzynię otworzymy, a w skrzyni będą jakieś epickie luty zależne od naszego poziomu, czyli jest skalowanie oczywiście. Im wyższy poziom będziemy mieli, tym wyższy poziom będą miały przedmioty. Więc decyzja należy do nas, czy otwieramy skrzynię od razu, jak tam dojdziemy, czy na jakimś etapie gry, który będzie trudniejszy.
Dobrze, Rafa, teraz pozwól, że przerwiemy na chwilkę nagrywanie, dlatego że mi nie działa rozglądanie się na padzie. Muszę zrestartować swój zajebisty Prober program.
Także sekundka, dosłownie sekundka.
Dobra.
Okej, witamy po przerwie. Ja miałem drobne problemy z padem. Kolejne, kolejne problemy z padem, ale i tak nie zamierzamy zrezygnować. Ta gra jest zbyt zajebista, żeby ją tak po prostu ominąć.
I'll explain everything soon, but know this.
Idziemy.
Przez ciebie nie mam snajperki chyba.
You're alive for a reason.
A może mam?
I am here to help you.
A nie mam, dobra. I tak nie będę jej używał pewnie.
A ty masz broń, a ja nie mam.
Nie masz broni znowu?
Nie.
Aha, no to nice. To dziwne dosyć, ale weź wejdź w inwentarz, na pewno nie masz?
Na pewno. Nie mam nic. Empty, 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 bla bla bla.
Bez sensu, ale możliwe, że to jest tak, że jedna osoba z nas dostaje, wiesz? To chodź, ja ci dam tą snajperkę. Bo mi się wydaje, że tylko jednej osobie przeznacza w takim razie.
<clears throat> Okej, dlatego ja pewnie mam dwa golden key.
Tak, pewnie ty masz mój. Biegasz, strasznie śmiesznie twoja postać biega.
Twoja też się trochę garbi, ale tą snajpereczkę już możesz mi dać.
No dobra, już ci daję.
<laughs> Give me this.
Snajpereczkę masz.
Dzięki. <laughs> Rzuciłeś jak psu kość.
Spoko, spoko. Prawidłowo.
<laughs> Ale wiesz, co ci powiem? Przejścia animacji są trochę chujowe.
Co? Co jest przejście? Co?
Przejście animacji z jednej do drugiej, na przykład jak biegniesz, biegniesz i skaczesz. To są takie trochę nie ten, nie liniowe, znaczy no nie takie naturalne.
A to... No rozumiem, o co chodzi, ale
Or they'll rip your eyes out.
ja do ciebie idę i mi pokażę. No są takie ten.
Ale mi się wydaje, że to poprawią.
No możliwe, chyba że zrobili to celowo, nie wiem.
Witajcie, moi kochani, w kryjówce Claptrapa.
Claptrapa, mhm.
Jakbyście chcieli zauważyć, tutaj jest kawałek szyldu. Piss off z pierwszej części, tak jest. To jest właśnie ten szyld, który często spotykaliśmy przed wejściami do jakichś lokacji.
Creatures around here are dangerous. None more than this bullymong named Knuckle Dragger. Killed everyone I know. Anywho, I keep a pistol in the cabinet over there for emergencies.
Co mi teraz tu kradniesz? Ja zawsze cały lód zbierałem, a teraz ty widzę.
Lód loda. Zbierasz loda. Wow, what the fuck? Potworek!
Siema.
A, oko mu zajebał. Ile on ma rąk?
Biedny Claptrap, on zawsze musi cierpieć.
On ma 4 ręce.
No i tam przejmujesz się i tak przecież go pokonamy.
Dobra. Ten już wszystko rozkradł.
Jeszcze nie właśnie. To jest mój problem. Jeszcze tutaj jakiś społecznik.
Ja, szybciutko, szybciutko, zanim Raav tu przyjdzie.
Once upon a time, four Vault Hunters changed Pandora forever.
Pusto.
But their time has passed. Thanks to Handsome Jack, Pandora needs a new hero.
Oni za dużo gadają na początku, co?
I know that hero is you.
Czy ja wiem, no myślę, że to jest, wiesz, wprowadzenie do fabuły, to na tym polega, nie?
No tak, no ale nam przeszkadzają w gadaniu.
No wiesz, no dla mnie fabuła jest okej, tylko trzeba by to czytać, a ja się skupiam na gadaniu, a nie na czytaniu i nie będę wiedział, o co chodzi.
Wiesz co, Raav, musimy się w ogóle dzielić tymi rzeczami, dlatego że ja mam w tej chwili 6 magazynków, więc muszę trochę sobie nazbierać.
Okej.
Znaczy nie 6 magazynków, tylko 6 strzałów.
Aha, no to tutaj bierz te rzeczy, teraz ty zbieraj, bo ja ci kradnę wszystko.
Tak, tylko że wszystko do Combat Rifle dostaję. O, w końcu coś do snajperki.
No to zbieraj.
O, więcej snajperki. Dobrze, dobrze.
I tak będziesz pierwszy strzelał, ja pewnie będę stał gdzieś z daleka i nic nie robił, więc zbieraj.
Tak. I znowu zmarnuję całą amunicję.
<laughs>
<laughs> Dobra, pozbierane. Idziemy dalej. Wychodzimy z tej kryjówy.
No, lodowy klimat, zobacz, w ogóle zorza polarna jest na niebie.
No, ja ją widziałem już raz.
I jakaś planeta taka wielka lata nad tym.
Epicko jest.
Fajnie to wygląda, no.
No.
Stick close to the robot. He will help you get off this glacier and into the city of Sanctuary. That is the only place you will be safe.
No, idziemy do tego miasta Sanktuarium, w którym będzie klucz.
Mówiliśmy już o tej pani, która nie rusza ustami, która mnie denerwuje, bo nie rusza ustami.
Nie, nie mówiliśmy jeszcze o tym.
Co to za pani, która nie rusza ustami? Ja się pytam się. To...
Tak, tak jak mówiłem, chociaż powinna mieć cały czas otwarte, nie?
<laughs> No właśnie, a ona nic, kompletnie nic. Ona jest mimem.
<laughs> Bez kitu, brzuchomówca.
Płacą jej za nic nie mówienie. Uwaga, uwaga.
Zamówienie bez ruszania ustami. Okej.
O, zabiłem go, już myślałem, że go nie zabiłem. Dobrze, snajpereczka.
Ale rozrzut jest straszny broni. Ciężko.
Snajpereczka sobie radzi, jak najbardziej sobie radzi. Chodź do Jadzie, Jadzia ci poradzi, jak snajpereczkę sobie w dupę wsadzić. Dobra, zbieramy, idziemy dalej, świetnie. Gdzie jest ten Claptrap? Daje radę, daje radę, chodź
Jedzie za nami. Przewrócił się oczywiście.
Chodź chłopaczyno, bo to wygląda, jakbyśmy my tobie grę pokazywali, a nie ty nam.
<laughs> Bez kitu.
O, ale mi padzioch wibruje.
Ale no on jest niewidomy, więc musisz mu to wybaczyć.
A, niewidomy, widomy, niewidomy, to on tu mieszka, nie my, my jesteśmy gościami.
Psa przewodnika możemy mu zafundować.
Tak, Raav, może jeszcze wspomnijmy, co w ogóle robimy.
You'll need that funny little robot's help to reach Sanctuary, the last
Weź, panienko, jak
Jak to co robimy?
bastion of the resistance against Jack, and the only place you'll be truly safe.
nie zaczniesz ruszać ustami, to cię wykasuję z gry.
<laughs> Teraz wejdziemy do folderu z nią.
Get to Sanctuary.
I wyłącz ten wiatrak. Frostbite Crevasse. Crevasse, sacre bleu. Uwaga, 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 idą potwory, Rafa chcą zabić.
Zapatrzyłem się na Claptrapa, co on tam robi. No co my robimy? Przeżyliśmy zasadzkę tego Handsome, jak on się nazywa?
Handsome Jack.
Handsome Jacka i zmierzamy do Sanktuarium, czyli do pierwszego większego miasta, jak dobrze rozumiem.
Tak jest, dokładnie tak, zmierzamy do sanktuarium, ale zanim to mamy tutaj praktycznie ten sam element, który mieliśmy w pierwszej części, czyli zmierzamy również do miasteczka, które będzie wypełnione bandytami i będziemy musieli je zwyczajnie odbić i zapanuje tam porządek, a tam już kogoś poznamy, ale to na miejscu.
A, dokładnie. Weź tam sobie pozbieraj te rzeczy, ja ci je otworzyłem.
Mhm.
I generalnie idziemy, w tym momencie idziemy w ogóle odzyskać oko Claptrapa, bo on znowu jest pokrzywdzony i nie może sobie sam poradzić.
Tak jest.
O, to jest Handsome Jack właśnie, to jest ten pan, który na nas zasadzkę zostawił.
Handsome Jack.
W sumie na więcej Vault Hunterów i chyba jesteśmy jedynymi, którzy przeżyli tak naprawdę.
Wiesz, co mi się podoba? Często w grach czy filmach z Marvel, z serii Marvel, był taki handsome.
No.
Zawsze był taki handsome. Czy to w Batmanie, czy w Spidermanie, czy w innych tam wynalazkach. O proszę, Knuckle Drodragdrer. Pierwszy bosik, pierwszy mini bosik, którego będziemy mieli do pokonania, który ukradł oko Claptrapa i będziemy musieli je odzyskać. Ma je na klacie. Ma je na klacie swej.
Tak, ale nie będzie z nim raczej problemów i muzyczka się zmieniła oczywiście.
Ja go będę działał moją kataną. Juhu.
Muzyka się dostosowuje do
Sytuacji panującej na ekranie.
dokładnie. I to całkiem fajnie się dostosowuje, bo podczas zwykłych takich walk jest taka bardzo spokojna, taka nie rzucająca się w uszy bardzo, a jak są jakieś walki z bossem czy coś takiego, to muzyka znacznie przyspiesza i jest bardzo fajna, mi się podoba.
Ach tak, a ja mu tu krytykale sprzedaję, bo się tak ładnie wystawił.
Jeszcze chwilka. Level up.
Haha, level up, bitches.
Ale nie da się z punktów doświadczenia się nie da rozdać jeszcze, nie wiem czemu.
<laughs> Jak widzicie, można zbierać przedmioty, które wypadły z przeciwników bezdotykowo, więc to jest bardzo duże udogodnienie.
Bez dotykania ich. Mhm.
Ej.
Na przykład tak sobie Raav przebiegnie i ma wszystko.
Tak jest, a Pitchu nawet nie zdąży zobaczyć, czy on cokolwiek ukradł.
I say that a lot when I'm frightened. Got
O, masz oko Claptrapa. Zbieraj to, co leży.
<laughs> Zbieram złom.
to me. But sure you'd like to jam your fist into my skull.
Teraz chyba będziesz musiał mu oddać to oko, jako że je masz.
To professionals.
Nie, chyba jeszcze nie wiesz.
A ja nie pamiętam.
Alon C.
Dawno to już w to graliśmy w zasadzie ostatnio, nie?
No.
O, biedny Claptrap.
Liarsburg's on the other side of this Hyperion barge. What say we cut through it, chum?
<laughs> Ty, a ten celownik jakiś taki inny, dziwny jest.
This door's Hyperion tech.
Czy ja wiem?
Child's play.
Jakiś taki duży?
To zależy od broni, wiesz?
Open!
Jak masz snajperkę, to pewnie jest duży, żebyś nie celował z tego.
It may be.
Bo ja mam w jednej broni mały celownik, a w drugiej duży. To zależy od karabinu, który trzymasz.
Widziałeś?
Co?
Claptrap nie ma oka i jak go skanowało, to nie chciało drzwi otworzyć, bo mu oka brakuje.
Knowing you.
<laughs>
I hear getting eaten alive by bullymongs isn't such a
Nie działasz.
I pewnie teraz musisz mu oddać.
bad way to go.
Let me get that for you.
O.
Executing phase shift.
A nie, ona otworzyła nam.
Koleżanka się nam podlizuje.
Z wiatrakiem.
Zacznij ruszać tymi ustami.
Perks of being an artificial intelligence, I'm networked into almost everything on this planet.
Patrz, cieszę się do ciebie jak głupi do jeża i ten, i co?
It's a long way to Sanctuary. Please take whatever you need for the journey ahead.
I rusza ustami, ale nic nie mówi. Otwieraj, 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 otwieraj. <laughs> Tutaj szogun jest.
Ja pierwszy, ja pierwszy, ja pierwszy. A tam.
When you're ready to go meet with Sir Hammerlock, minion.
To nic ciekawego.
Niestety my shotguna nie będziemy obsługiwać, dlatego że nie jest to nasza specjalizacja. Tymczasem, co my tu mamy?
Ja będę używał, jak mi się amunicja znowu skończy.
Head. Poczekaj, bo zadanie mam. Head to Lairsburg. Knuckle Dragger is dead and you got Claptrap's eye back. Now you just need to find someone to reinstall it for him. Więc tak jak przeczytałem po angielsku, tak przetłumaczę wam. Knuckle Dragger motherfucker jest zabity. Teraz możemy znaleźć kogoś, kto naprawi Claptrapa, kto naprawi mu oko. I być może to będzie ta postać, o której wspomniałem. Więc zmierzamy do przodu.
Myślę, że tak.
I cóż, i amunicja.
Za późno, zostawiłem ci ją chyba tam troszkę, mimo zgrabienia większości.
No cóż, shit happens.
No.
Fajnie, że tutaj bronie się takie wyświetlają.
Tak, tam w ogóle są fajne tekściki napisane, ja to już czytałem wcześniej podczas ładowania i są dosyć zabawne rzeczy napisane.
No, Borderlands ma naprawdę nietypowy humor zastosowany w grze.
Tak jak ja ci powiem, że jak czytałem o tym kluczu do sanktuarium, właśnie przez przypadek trafiłem na forum Bordera oficjalne i tam twórcy pisali właśnie do czego ten złoty klucz służy i jak go użyć. I powiedzieli, że do sanktuarium idzie się 3 godziny, chociaż tak naprawdę idzie się 2, a godzinę będziemy się śmiali z tekstów w grze, nie?
<laughs> No, bez kitu.
<laughs> Więc wiesz.
To jest taki typ humoru, gdzie postacie, które na przykład wypowiadają tekst, nie są świadome swojej głupoty. I to jest właśnie najśmieszniejsze w tym wszystkim, bo normalnie to mogłoby być po prostu zwykły tekst.
Tak, tak.
Ale jednak są tak aplikowane te teksty do naszych uszu, no z postaci, które są na ekranie aktualnie, że po prostu naprawdę nie sposób jest się nie śmiać.
I takie absurdalne często.
Tymczasem zobacz, tam na niebie, tam daleko, mamy pierwszego raka mamy.
No.
Zabiłem go. Uuu.
Nie widziałem go.
Zabił się o ziemię.
No a propos tego humoru, zresztą na samym początku już Claptrap nam mówił, że ten nasz HUD wcale nie podniósł go ze zwłok, no nie?
No.
To jest coś takiego, że Claptrap niby poważny, ale...
Swoją drogą, moi kochani, widzimy tutaj teraz walki pomiędzy potworami a bandytami, które były już również w pierwszej części.
Tak.
Fuck, jakiś motherfucker mnie zrzucił, a to raki się zleciały. Które były już również w pierwszej części, ale tutaj ewidentnie są podkreślone, więc jest jeszcze fajniej.
Tak, no tutaj zresztą to wygląda tak, że bandyci zaatakowali miasto, a bandytów zaatakowały potwory, no nie?
God damn it, jak oni mnie biją! Ilu ich tu jeszcze jest?
Zdychaj, padako. O, pistolet jakiś wyrzucił. Jeszcze tam jakiś lata.
Spodobał mi się ten motyw, że na samym początku po włączeniu gry od razu był tekst dziękujemy za zakup pierwszej części gry, że coś tam doceniamy to i w zamian dostajesz skina.
Tak, wykryliśmy. No, wykryliśmy twojego save'a z pierwszej części gry, dziękujemy za to, że grałeś, bla, bla, bla.
Tak, tak, tak.
I dodatki.
No, fajne.
No, to jest naprawdę kawałek takiego przyjemnego motywu, no.
No, niby takie drobne, nie? Ale
Tak.
bardzo miłe.
No.
Te pierwsze potwory są dosyć łatwe, nie?
Ciekawe, czy na piratach to działa.
<laughs> Bez kitu. Nie no, wiesz, z Steam to raczej nie, bo...
Cholera, te raki mi żyć tu nie dają. No! Biczko! Zdychaj, palancie.
Ojejku.
Zabity, świetnie. Level up! <laughs>
A ja nie.
I cóż jeszcze, ja tu dużo się stękam, jąkam, ale chciałem powiedzieć, przed chwilą gadał do nas Flint, to będzie jakiś badass z tej dzielnicy, natomiast jeszcze wcześniej przed nim gadał taki brodaty gościu, który jest takim jakby następcą Zeda, doktora Zeda.
Level up. Chyba, to są nasze domysły.
Od razu to widać, no. Na pewno są to nasze domysły, ale nie da się tego nie zauważyć, że ma na pewno coś wspólnego z Zedem. Coś do mnie strzela, tylko nie wiem jeszcze skąd, a tam się kitrają
Ej, zobacz, tu jest winda i możemy ją użyć od razu.
padalce.
Do czego ta winda jest?
<clears throat> Poczekaj, poczekaj.
Co to jest?
A, no i jeszcze chciałem powiedzieć, ale za dużo się dzieje.
Może to nie jest winda.
Za dużo się dzieje na ekranie. Chciałem powiedzieć, że jak tam stałem na tej skarpie, naprawdę było widać fajnie, że lokacje zmieniły się bardzo. Zobaczcie.
I myślę, że na lepsze, nie?
No jasne, zobaczcie, ile tu się dzieje na ekranie. Tu wszędzie coś jest.
Bo można by powiedzieć, że Pandora straci klimat przez zmianę lokacji, ale to nadal jest Pandora. Według mnie jest fajnie.
Tak jest, jest naprawdę, to jest taka Pandora o krok w przód.
Dokładnie. No to jest ten nasz nowy, jak on się nazywa? Sir Hammerlock.
Tak, Sir Hammerlock.
On prawdopodobnie naprawi oko Claptrapa. W zamian za to, że uratowaliśmy wioskę mu.
A gdzie windę widziałeś? Tutaj?
A nie, to nie jest winda, tam jest jakiś przycisk do prądu, ale on nie działa, wiesz? O Jezu.
Zobacz, zobacz. <laughs> Jak go pocisnęło. Dyk, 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 dyk.
A jak na to skoczy, to mnie kopnie?
Nie wiem, ale ja cię mogę kopnąć.
O, kopnęło mnie.
O, idzie, idzie Hammerlock.
Kopnęło mnie. O, zobacz.
A pleasure to meet you, Vault Hunter. I am Sir Hammerlock.
On jest takim Brytyjczykiem chyba trochę, co?
No, ale zobacz, jaki zajebisty motyw tych obrazków zrobili.
Tak, świetne są.
Wszystko tutaj tak do siebie pasuje, że nie sposób jest się tym nie jarać.
Tak, to jest taki Brytyjczyk, było napisane, że jest dżentelmenem, widziałeś? Tam na dole.
Nie.
Mówi tak jak taki dżentelmen brytyjski typowy.
Myself. From what I hear, the Crimson Raiders there could use a hero like you. Now, if you could hand me the robot's eye, please.
Trzymaj.
No. Czym?
Robo oko dostałeś. Wsadzi mu teraz je w dupę.
Chyba nie w oko, w oczodół.
Zajrzy. <laughs> Ty, ale zejdź z tego klaptropa, co?
Now, this, this.
<laughs>
<laughs> Nie mogę się powstrzymać.
To jest kamera, to jest oko, ale to jest kamera. O,
No wiadomo.
Let's do it!
gdzieś wystarczyło wsadzić, pizgnąć i działa.
<laughs> Niepotrzebnie ratowaliśmy tego typa, nie?
Patrz, że on ręki nie ma jednej.
I nogi też nie ma.
O.
Now I've got my eyesight back! And you're far uglier than I remember.
<laughs>
Time to join up with the Crimson Raiders in Sanctuary.
<laughs>
Tak, generalnie Claptrap powiedział, że dostał swoje oko i że jesteśmy znacznie brzydsi, niż mu się zdawało.
I stand right here.
Niż nas zapamiętał ostatnio, no.
No tak.
Now that Liarsburg is clear, I might as well turn on the main power.
Dokładnie. No to takie niedosłowne tłumaczenie.
This town's full of things that may be of use to a go-getting slayer of men like yourself.
Czyli trzeba naprawić pewnie prąd, bo wysiadł i to jest ten
I see our fearless leader, Jack.
Jest zwarcie, no kurwa, tyle śniegu, to się nie ma co dziwić, że w końcu gdzieś się zwarcie zrobiło.
przycisk, który ja tam widziałem.
To the frontier and shoots unarmed men, women, and children like it was going out of style.
Ja tutaj grabię całą okolicę, bo tutaj widzę, że są jakieś poukrywane przejścia.
Ty grabie, ja łopatę.
I'm spouting exposition.
<laughs>
Apologies.
<laughs> No, można tak powiedzieć. Okej, tutaj już jesteś.
Patrz, tu jest jakiś generator prądu.
Ah, there you are.
Deje.
No tam gdzie ja myślałem, że jest winda, to jest ten generator.
Patrz, tu wszystko jest popsute, kurde.
Come on, work, curse you!
Jaki znak zapytania się nad jego głową wyświetlił.
Matter. The bounty board's broken.
A, to dlatego, że muszę do niego wrócić.
Disconnected it before they left for Sanctuary. I'd love to do some jobs.
Co my tu mamy? Cleaning up the Burg, moi kochani.
Oh, well, just speak to me in
Jest to kolejne zadanie, które dostaniemy od Sir Hammerlocka. Sir Hammerlock. Claptrap can finally see. Now it's time to get...
Nie, Cleaning up the Berg zrobiliśmy.
A, czyli to zadanie... A, dobra, dobra, już ogarniam. Ale on ma kolejne zadanie.
No. This town ain't big enough.
spectacular amount of hustle and or bustle before fled for Sanctuary to escape Jack's army.
There's only room for one deadly bipedal...
Most of them, anyway.
Hmm?
Captain Flint killed
<laughs>
<laughs> Ape descended species in Liarsburg. Spoko, to jest jakieś zadanie. Ja je może lepiej wezmę.
Though Captain Flint killed everyone in Liarsburg, I see no reason that wild bullymong should lollygag about the place,
Jak on się dziwnie do mnie przybliżył.
I mamy więcej misji niż jedną tak w ogóle.
disrespecting the memories of the former townsfolk. If you could clear the town of them, that would be most
Jak klikniesz sobie L, to zobaczysz, już mamy kilka misji aktywnych i możemy wybierać pojedyncze.
Mhm. Mhm.
I są fajnie zaznaczone na minimapie, zwróć uwagę. Takimi kółeczkami wokół.
No, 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 świetny, świetny motyw. Pewnie to jest zasięg wykonywania tych misji.
Tak, tam gdzie trzeba robić misję.
Mhm. Dobrze, wydaje mi się, że jest to fajny moment, by zakończyć rozgrywkę.
Zgadza się. Zobacz, że tutaj jest ten dom z Claptrapa zrobiony, sorry, że <laughs> znaczy z innych Claptrapów.
Ale to tak wszędzie jest, to jest najlepsze.
Ale no, to jest fajne.
Wszędzie są te klaptropy. Ale wiesz co, przykre to jest naprawdę przykre, dlatego że klaptropy z jednej strony są tu śmieszne, fajne i w ogóle, ale z drugiej strony traktowane tak jak ci, którzy oglądali na przykład Harry'ego Pottera trzecią część? Drugą?
Tam był zgredek.
No, to coś takiego.
Kojarzysz? No, to tutaj wydaje mi się, że klaptropy są tak właśnie traktowane, że takie popierdółki, które niby pomagają, ale też przeszkadzają.
No, dokładnie.
Tak czy siak, my je uwielbiamy, my je kochamy za ich humor, za ich poczucie humoru zajebiste, za to, że lubią dubstep, <laughs>
No.
że wystają im śmieszne, długie antenki. To już Raav był świadkiem tego w pierwszej części. <laughs>
<laughs> Śmieszne antenki, no.
Ja to i stary, jak ja to zobaczyłem na filmie, to było w którymś w 14, 13 odcinku?
Nie pamiętam, ale w intrze z jednym z filmików jest tych ostatnich.
No, 13 bądź 14 odcinek pierwszej części. To było po prostu epickie, ja się brechtałem do monitora w niebogłosy. Także Raav penetruje, ja się z wami żegnam razem z Raafem.
No.
Do zobaczenia już niedługo, już niebawem w kolejnej części serii Borderlands 2, ale też zapraszamy was do odcinków z pierwszej części, z drugiej części i z pierwszej części.
No dokładnie. No i dzięki za oglądanie. Do zobaczenia. Cześć.
Ciao!